W dzisiejszym programie porozmawiamy o roli mediów katolickich. Czy i w jaki sposób mogą wspierać rozwój duchowy odbiorców? Na ile są platformą do budowania dialogu międzykulturowego i ekumenicznego, a także z jakimi wyzwaniami muszą się mierzyć w dobie coraz bardziej cyfrowej rzeczywistości. Krystyna Juckiewicz, zapraszam.
Nazywam się Irena Ingielewicz, jestem redaktorem technicznym Katolickiej Gazety Spotkania. Jak wiemy, przypadków w życiu nie ma, ale to taki przypadek, bo pracowałam w innej gazecie, też składałam inną gazetę. I kiedy w Kościele Świętego Ducha przyjechali Dominikanie i była potrzeba założenia gazety katolickiej przy kościele, redaktorem został Tadeusz Jasiński, jeszcze jako osoba świecka. I przez rok ta gazeta się ukazywała. A kiedy ojcowie dowiedzieli się, że właśnie umiem to robić i robię gdzieś indziej, to zaproponowali dla mnie i stąd się to zaczęło. Praca w redakcji jest dla mnie takim ciekawym doświadczeniem. Też buduję, bo ciągle mam kontakt, styczność z treścią religijną, z treścią katolicką. Poza tym też poznaję nowych ludzi. Dla mnie współpraca z kaplanami, ponieważ redaktorem naczelnym jest ksiądz Tadeusz Jasiński, ale współpracowali inni kaplani. Nie było to nigdy trudnym, tylko było dla mnie to takim budującym, bo zawsze mogłam też i osobiście nawet zwrócić się o jakiejś pomocy. Mimo tego, że sama redaguję te spotkania, sama oddaję do druku i wiem, jak to wyglądają, to otrzymuję też, prenumeruję, otrzymuję w prenumeracie. Pierwsze to dla mnie jest takie pociesze, że w skrzynce pocztowej coś znajduję, bo już dzisiaj faktycznie listów nikt nie pisze, gazety czytamy w internecie, a dla mnie to jest takie bardzo przyjemne. Kolejne to jest, że ja najpierw jak najszybciej chcę zobaczyć swój produkt, jak to się ukazało, ponieważ to, co zrobię, to jeszcze nie jest końcowe, jest też praca drukarni, jak w drukarni to się udało. Czasami tak się zastanawiam, czy to, co robię, oczywiście Jestem wierzącą, zawsze wiem, do kogo mam się zwrócić, kogo poprosić o pomoc, ale też przychodzą do mnie zwątpienie i na różne tematy sobie się zastanawiam i też nie ukrywam, że powstaje takie pytanie, czy kolejny rok będziemy, bo musimy podpisać umowę zawczasu z pocztą w prenumeratę, składamy wniosek o dofinansowanie i powstaje to pytanie, czy jeszcze robimy, czy już dość. No ale jakoś tak z roku na rok, zanim siły, zdrowie i chęć pozwalają, to tak myślę, że jeszcze będziemy robili.
Przed jakimi wyzwaniami stają współczesne media katolickie w dobie cyfryzacji?
Žiniasklaidai įpareigojimas yra daug didesnis.
Zobowiązania w mediach katolickich są bardziej poważniejsze. Jak się określasz mianem katolickie, nie możesz nikogo wprowadzać w błąd i manipulować. Jest to wbrew sumieniu. Zauważam, jak w mediach społecznościowych katolicy często ulegają fałszywym informacjom, fake newsom. Dla przykładu, kiedy odbywało się otwarcie olimpiady sportowej w Paryżu, ktoś wstawił przebitki z miejsca pielgrzymkowego w Lourdes, gdzie ludzie masowo i codziennie uczestniczą na modlitwie i podali to w taki sposób, że katolicy zjednoczeni wyszli na ulicę Paryża zaprotestować, modląc się. To nie było prawdą. Pokazano Lourdes. Faktem jest, że Francja nie wyszła na ulicę. Nie powinniśmy ulegać urojeniom, emocjom i fascynacjom. Katolikom w szczególny sposób trzeba być obiektywnym, sprawdzać wielokrotnie informację i nie pozwalać na manipulowanie fake newsami i jakby to pięknie nie wyglądało. Nie można rozpowszechniać kłamstwa.
To w jaki sposób media katolickie walczą z dezinformacją? Dodajmy jeszcze kilka tych punktów.
Dar reikia turėti galvoje, kad mes turime ir dirbtinį intelektą.
Trzeba mieć na uwadze, że mamy już do czynienia ze sztuczną inteligencją. Sztuczna inteligencja wchodzi coraz bardziej w nasze życie. Można skonstruować oprogramowanie, które pozwala na zainstalowanie Twojego głosu i zrobienie fałszywego wywiadu. Trzeba wielkiego rozeznania, uważności, bo dziś mamy do czynienia z ogromną liczbą informacji i szybko można ulec manipulacjom. Przecież z Ewangelii wiemy, kto jest ojcem kłamstwa i jakie są jego sztuczki.
W jaki sposób wspierać rozwój duchowy swoich odbiorców?
Jėzus sakė, kad eikite iki pasaulio pakraščių, krikštydami visus vardan Tėvo, Sūnaus ir Šventosios Dvasios.
Jezus powiedział, idźcie na cały świat, chrzcząc wszystkich w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Faktycznie i każdy chrześcijanin jest powołany do apostolstwa.
Media są podobnym narzędziem. W zasadzie są na pozycji neutralnej i na własny użytek mogą wykorzystać informację w dobrym, jak i w złym znaczeniu. Istotne jest, w jakim celu są wykorzystywane. Kiedy wchodzisz do pewnych źródeł, zwłaszcza mediów społecznościowych, można zobaczyć, że jedni tworzą poważne filmiki o wierze, a inni mało wartościowe. Z jednej strony dobrze, że posiadamy tak duże platformy i że mamy do nich dostęp. Faktycznie, znajdujemy tam takich ludzi, którzy szukają Chrystusa, podwalin wiary, ofiarności. W tym całym potoku możemy zobaczyć, że jakaś ciekawa wiadomość ewangelizacyjna została dobrze wykorzystana. Dla przykładu, Królestwo Boże możemy porównać do małego ziarenka, które niezależnie od nas samo kiełkuje i rośnie. Dla nas istotne jest, aby do tego ziarenka się dostać. A jak to ziarenko będzie wzrastało, to zależy od nas samych.
Kto jest dziś odbiorcą mediów katolickich? Jaki jest profil odbiorcy?
Posiadamy audytorium ludzi o różnych poglądach, tych, którzy nazywają siebie intelektualistami katolickimi bądź zwykłymi ludźmi. Mamy skrzydło liberalne i konserwatywne katolików. Jedni chcą tak, drudzy inaczej i między nimi też zdarzają się sytuacje konfliktowe. Osobiście widziałem to na własne oczy. Mówią o wierze, a mimo to są wśród nich podziały na tle ideologicznym lub teologicznym. W obecnych czasach, aby głosić wiarę, potrzeba męstwa. Przed 20 laty człowiek mówił mężnie i śmiało, a teraz wybiera słowa, aby nikogo nie obrazić. Ja ze swojej strony zawsze biorę pod uwagę fakt, że w mediach katolickich trzeba opierać się na nauce świętego Jana Pawła II, który dobrze powiedział: nie lękajcie się. W takich sytuacjach nie trzeba się bać, bo przecież świat przemija, a słowa Jezusa pozostają.
Kalendarium na najbliższy tydzień. Kościół katolicki. 21 września święto świętego Mateusza, apostoła i ewangelisty z I wieku. Należał do grona 12 powolanych przez Jezusa. Apostolował wśród nawróconych z judaizmu. Według tradycji Kościoła jest autorem pierwszej Ewangelii. 25 września wspomnienie błogosławionego Władysława z Gielniowa, prezbitera z przełomu XV i XVI wieku. Był jednym z pierwszych kapłanów, który wprowadził do kościoła język polski w kazaniach i tekstach poetyckich. Kościół prawosławny. 21 września wierni obchodzą święto Narodzenia Przenajświętszej Bogurodzicy, w tradycji ludowej nazywane Prieczysta. 27 września święto Podwyższenia Krzyża Pańskiego, czyli Воздвижение Креста Господне. W tym dniu w centrum świątyń ustawiane są krzyże do adoracji. Adoracja trwa przez kolejne 7 dni.
Kościół grecko-katolicki. 21 września wspomnienie świętego Kondrata Apologety z Magnezji z przełomu I i II wieku. 24 września wspomnienie świętej męczennicy równej apostolom Tekli. Była uczennicą świętego Pawła Apostoła. A już za chwilę komentarz do Ewangelii wygłosi ksiądz Włodzimierz Solowiej.
Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po 3 dniach zmartwychwstanie. Słyszymy dzisiaj drugą zapowiedź męki i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Syn Człowieczy to znaczy człowiek prawdziwy, żyjący pełnią życia. Będzie wydany w ręce ludzi. To znaczy, że ludzie z Synem Człowieczym będą mogli robić wszystko, co tylko zechcą. Uczniowie nie zrozumieli tej zapowiedzi Jezusa Chrystusa i posprzeczali się między sobą, który z nich jest największy. Jest to pragnienie chyba bliskie każdemu z nas. My pragniemy żyć pełnią życia i uważamy, że żyć pełnią życia to znaczy być kimś znaczącym i bardzo wielkim. Pan Bóg nie zaprzecza temu naszemu pragnieniu, tylko jakby odwraca perspektywę i powiada swoim uczniom: jeżeli ktoś chce być naprawdę pierwszy, to niech będzie ostatni ze wszystkich. Kto chce być największym, niech będzie sługą wszystkich. I stawia przed uczniami małe dziecko. Dziecko to znaczy ktoś, kto nic nie znaczy. Ktoś, do którego raczej my nie pójdziemy po to, żeby za nas się wstawiał, żebyśmy mogli stać się kimś znaczącym i wielkim. To właśnie sam Jezus Chrystus zechciał służyć wszystkim takim nic nieznaczącym jak dzieci, umywając swoim uczniom nogi. W ten sposób ukazał, że życie darowane, przekształcone w miłość jest pełnią życia i pełnią człowieczeństwa. Jeżeli chcesz być naprawdę kimś wielkim, daruj swoje życie. Służ tym wszystkim, którzy nic nie znaczą, którzy są ostatnimi, wówczas będziesz naprawdę kimś wielkim przed Bogiem.